Spada, spada, spada!
Rąbnęło jak poparcie w sondażach u jednego z kandydatów na prezydenta.
Nazywam się Grzegorz Mroczek i pomagam w uzyskaniu najtańszego kredytu hipotecznego. Zapraszam do oglądania. W tym filmie dowiesz się, dlaczego WIBOR spada, kiedy i o ile spadnie Twoja rata oraz jak na to wszystko najlepiej zareagować, aby zyskać na tym jak najwięcej. Oczywiście wszystko, co powiem, nie jest poradą inwestycyjną w rozumieniu przepisów prawa. Zatem proszę Cię o lajka i zaczynamy. Więc początkiem kwietnia wielu ważnych polityków z panem Glapińskim na czele zapowiedziało, że coraz więcej członków Rady Polityki Pieniężnej skłania się do obniżek stóp procentowych. Chcą oni dokonać jednej obniżki w maju o 0,5 punktu procentowego oraz drugiej w lipcu również o tyle samo. Aczkolwiek niektórzy analitycy spodziewają się jeszcze jednej obniżki końcem roku, ale o 0,25 punktu procentowego. Przypomnę tylko, że główna stopa procentowa wynosi obecnie, czyli w kwietniu 2024 roku 5,75%. Więc po obniżkach byłaby na poziomie 4,5 lub 4,75%. Po takich informacjach od razu zareagował WIBOR i zaczął mocno spadać. Na uwagę zasługuje to, że WIBOR 6M spada znacznie mocniej niż WIBOR 3M, co potwierdzają wcześniejsze zapowiedzi. Obecnie wygląda to tak, jak widać na tym wykresie. Więc patrząc w perspektywie roku, mogłoby się wydawać, że ruch jest naprawdę imponujący. Ale jak zobaczymy skalę po prawej stronie, którą zaznaczyłem czerwoną ramką, to już tak kolorowo nie wygląda. Jeśli poszerzymy zakres wykresu do 10 lat, to wygląda on tak. I znowu obecny spadek zaznaczyłem, jak wcześniej, zieloną strzałką. A jako że może być ona niewidoczna, to zaznaczyłem żółtą strzałką, gdzie ta zielona strzałka jest. Zatem teraz już widzisz, z jak niewielkimi obniżkami na razie mamy do czynienia w porównaniu z czerwoną strzałką, czyli podwyżkami, jakie miały miejsce na przełomie 2021 oraz 2022 roku. Jeszcze dodatkowo pomarańczową strzałką zaznaczyłem obniżki stóp procentowych, które nastąpiły podczas początków zamykania gospodarki w 2020 roku. I mimo że spadki wydają się na razie niskie, to niezaprzeczalnie należy uznać, że są.
I nie wiadomo, jak dalej będą przebiegać. Myślę jednak, że Rada Polityki Pieniężnej tym razem będzie zachowywała się bardzo ostrożnie. I jeśli już, to będzie obniżać stopy procentowe dużo wolniej niż zostały one podnoszone. Należy tutaj jeszcze dodać, że mamy obecnie jedne z najwyższych stóp procentowych w Europie, więc w teorii powinny być one obniżane dużo wcześniej. Mam jednak jakieś dziwne wrażenie, że te spóźnione obniżki akurat teraz mogą mieć związek z nadchodzącymi wyborami prezydenckimi. Aczkolwiek nie mam odpowiednich kompetencji politycznych, więc nie będę dalej wchodzić w ten temat. Znam się jednak na kredytach hipotecznych i ten temat chcę przeanalizować w tym oraz kolejnym filmie. Stąd jeśli interesują Cię tego typu treści, to rozważ proszę subskrypcję tego kanału, a YouTube będzie podsyłał Ci właśnie takie filmy, a przez to Twój kredyt hipoteczny będzie najtańszy jak to tylko możliwe. Już w poniedziałek, 14 kwietnia, jeden z banków znacząco polepszył ofertę z okresowo stałą stopą procentową do poziomu 6,19%. Co prawda jest to oferta skierowana do wąskiego grona kredytobiorców, ale są również inne oferty z oprocentowaniem poniżej 6,5%, z których może skorzystać już niemal każdy. Widać więc, że zaczyna się coś dziać. Policzmy zatem, o ile spadnie Twoja rata, jeśli masz oprocentowanie zmienne. I w tym celu spójrz na żółtą komórkę. Jeśli masz kredyt z marżą 2% i pozostało Ci jeszcze 25 lat spłaty i spadek WIBOR-u wyniesie 0,5 punktu procentowego, co zaznaczyłem na pomarańczowo, to Twoja rata spadnie Ci do nieco ponad 96% obecnej raty. Czyli jak widzisz na zielono, jeśli masz ratę przykładowo 2000 zł, to wystarczy ją przemnożyć razy 96,09% i wyjdzie Ci nowa rata. Teraz możesz zastopować ten film, odnaleźć w kolumnie po lewej stronie swój pozostały okres kredytowania i tutaj uwaga, nie czas, na który kredyt był wzięty, tylko jaki okres jeszcze pozostał Ci do spłaty. I w ten sposób obliczyć swoją nową ratę. Jeśli nie chce Ci się tego liczyć, to rata spadnie od około 10 do 40 zł. Z każdego 1000 złotych jej wielkości. A im dłuższy okres Ci pozostał do spłaty, tym spadek będzie wyższy. Wróćmy jednak do naszej tabeli. Ponieważ jeśli spadek na WIBORze będzie jednak większy, to rata oczywiście spadnie bardziej. Jak widać na żółto, jeśli RPP zrealizuje swoje zapowiedzi i obniży stopy procentowe w maju oraz w lipcu, to WIBOR może spaść o 1 punkt procentowy, a to dla 25 lat pozostałej spłaty da ratę o niemal 8% niższą.
Więc trzeba ją przemnożyć, tak jak to zrobiłem znowu na zielono. I możesz wyliczyć swoją nową ratę, biorąc odpowiednią wartość z tabelki pasującą do Twojego pozostałego okresu kredytowania. Skoro możesz już obliczyć, o ile spadnie Ci rata, to jeszcze należy odpowiedzieć sobie na pytanie, kiedy się to stanie. No więc WIBOR już spadł, więc jeśli tylko ponownie nie wzrośnie, to jeśli masz kredyt oparty na zmiennym oprocentowaniu, to jest już pewne, że Twoja rata również spadnie. Banki jednak aktualizują oprocentowanie co 3 lub co 6 miesięcy i zwykle pokrywa się to ze wskaźnikiem WIBOR w Twojej umowie kredytowej. Obecnie większość banków robi to co 6 miesięcy, ale 10 lat temu regułą było co 3 miesiące. Stąd albo przeczytaj w umowie, albo sprawdź w aplikacji internetowej, albo dowiedz się na infolinii banku, kiedy będzie Twoja najbliższa aktualizacja oprocentowania. Być może ktoś z Was się teraz zdenerwował, że jak to? Będę czekać nawet pół roku, aż spadnie mi rata. No niestety tak. Ma to jednak swoje plusy, ponieważ jak WIBOR wcześniej rósł, to również raty rosły z opóźnieniem. Niestety ten plus dla wielu z Was okazał się katastrofalny, ponieważ część osób za późno zareagowała na wzrost raty. I jak się to już stało, to przechodzenie na okresowo stałą stopę nie bardzo się już wtedy opłacało. Ale jeszcze jedno, ponieważ wspomniałem już, że banki, widząc co się dzieje na WIBORze, obniżają również oprocentowanie okresowo stałe. I co ciekawe, nowe oferty nadal są znacznie lepsze od oprocentowania zmiennego opartego na WIBORze. Przykładowo, najlepsze oferty na oprocentowaniu zmiennym mają oprocentowanie około 7% rocznie, a na okresowo stałym, jak już wcześniej powiedziałem, poniżej 6,5%, a są i takie na 6,19%. A zatem pozostaje pytanie, jak to wszystko wykorzystać. Możesz to zrobić na kilka sposobów. Albo się do nas zgłoś i zweryfikujemy Ci, czy warto przenieść Twój kredyt hipoteczny do innego banku na lepszych warunkach, a w tym celu koniecznie wejdź na naszą stronę internetową, gdzie jest wyjaśnione, jak to robimy, że Ty nam nic nie płacisz, a my możemy Ci zrobić kredyt hipoteczny taniej niż bezpośrednio w banku. A dodam, że działamy już na terenie całego kraju. Albo druga opcja jest taka, że nakręciłem już o tym film 3 tygodnie temu, który widzisz o tutaj, a do którego już teraz Cię zapraszam. Dziękuję Ci za obejrzenie tego filmu i pamiętaj, jak kredyt hipoteczny to tylko z Trafnie Inwestuj.